Na wyjątkowe chwile z programem zaprosił jego sponsor, firma Zwiger, producent kolekcji kuchennej Klassiker.
Pojazdy Psiego Patrolu gotowe do działania! Burza zniszczyła Zatokę Przygód! Marshall, Sky, do akcji! Rubble, posprzątaj! Nieźle! Kolejny dzień ocalony przez dzielne pieski. Ulubione pojazdy Psiego Patrolu od Spin Master.
Tymczasem w R T V Euro A G D.
A co to? Urodziny?
Lepiej, wielka loteria. Pan zarejestrował paragon za minimum dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i wygrał.
A mam jeszcze dwie szanse!
Nawet na pięćdziesiąt tysięcy.
Na karcie podarunkowej euro.
Graj o nagrody w Wielkiej Loterii R T V Euro A G D. Kup na przykład smartfon Samsung trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć, lodówkę Haier dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć.
To ja też zagram!
Zarejestruj zakup i wygrywaj.
Do P K O Banku Polskiego przenosi się nowy klient.
Weź się, przenieś się jest easy. Czaruś, wytłumacz.
Otwierasz konto w P K O Banku Polskim i masz święty spokój. Przeniosą kasę i zlecenia stałe, a pracodawcę poinformują. Ogarniesz to przez internet. Bo to dobry bank jest.
Ej, widzę cię. Wolisz w oddziale? Dawaj do nas.
Otwórz konto w P K O Banku Polskim i dołącz do dwunastu milionów klientów. P K O, twój bank polski.
Pamiętasz to? To znaczy, że emerytura jest bliżej niż myślisz. Zainwestuj w dodatkową emeryturę z I N G.
Mój biznes to dbanie o innych.
A Bank Millennium dba o Twoją firmę i oferuje Ci prowadzenie konta Mój Biznes za zero złotych przez dwa lata w promocji. Otwórz konto Mój Biznes i zadbaj o swoją firmę. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
Konto w mBanku nie zrobi porządku w pokoju dziecka, ale będzie początkiem jego finansowej samodzielności. Otwórz konto dla dziecka w mBanku z wygodną aplikacją i kartą. mBank. Technologia do usług.
Agacie urodzinowa promocja dwadzieścia procent albo tysiące produktów taniej, aż do trzydziestu procent taniej.
Dziękuję panu za...
Na przykład te materace w rozmiarach standardowych trzydzieści procent taniej.
Dziękuję panu za rozmowę. Ja również dziękuję.
Mnóstwo garnków oraz patelni też taniej.
Karol Matusz był e, moim gościem, Mirosław Majran to był program.
To nasza najlepsza. Gdy się uśmiechasz. Colgate Max White Ultra.
Nie, chłopaki. Być przy kasie to nie do końca znaczy stać obok niej.
Zdobywaj naklejki, odbieraj biedroniaki i książki. Baw się i stwórz z nami swój świat Biedronki. E wie, że dużo
zabawy oznacza dużo brudnego. Terapia. Potrzebujesz jednej kapsułki.
Dużo bierzesz, pijesz, przechowywać poza zasięgiem dzieci.
Sponsorem programu jest dystrybutor leku Fervex na objawy grypy i przeziębienia.